Cześć, z tej strony Grafzero Vlog Literacki. Dzisiaj kolejna krótka piłka, czyli takie krótkie recenzje po około 10-15 minut. I słuchajcie, po raz pierwszy od dawna przeczytałem książkę, którą tak sam po prostu chciałem przeczytać. To znaczy nie dlatego, że ona była modna, że mi ją ktoś polecił, że to była nowość, że miałem ją jakiejś serii, że się z kimś umówiłem, że ją przeczytam, tylko tak po raz pierwszy od dawna, od naprawdę bardzo dawna stwierdziłem, że ja to chcę przeczytać. I to jest Staroć, zupełnie, zupełnie zapomniany Staroć. To jest powieść Stanisława Czernika pod tytułem Ręka. Znaczy Staroć zupełny to, jeżeli dobrze pamiętam, bo w tym momencie nie kojarzę, ja mam wydanie z 77 roku. I to jest wydanie czwarte, wznowienie, więc jak widzicie, powieść wielokrotnie wznawiana w PRL-u, uhonorowana, jeśli dobrze pamiętam, którąś tam z tych nagród państwowych literackich. I powieść, która pierwotnie powstała gdzieś w okolicy lat 60. Czernik był takim pisarzem, tutaj kilka słów, ja wam wstawię, postaram się wstawić wam linka do filmu biograficznego o Czerniku na YouTubie i to warto obejrzeć. Nawet jeśli stwierdzicie, że nie ma sensu tutaj specjalnie się tymi książkami zajmować, jego tak czytać, to bardzo polecam jego biografię, bo to wydaje mi się bardzo fajnie zrealizowany film, taki w takim starym stylu, 40 minut trwa, to na przyspieszonej prędkości obejrzycie go dużo szybciej, a myślę, że taka ciekawa postać pisarza, który chyba poza bycie pisarzem lokalnym, docenionym lokalnie, chociaż te nagrody państwowe, tak jak mówię, były, nigdy nie wyszedł, chociaż kierunek, który stworzył w literaturze, rzeczywiście był szeroko dyskutowany i był też przez innych twórców no, jakby kontynuowany, tak? Czernik był autentystą. To był taki nurt, który twierdził, że przeżycie artysty, czyli też literata i to, co on tworzy, powinno być autentyczne, prawdziwe. A autentyczne, prawdziwe jest wtedy, jeżeli odnosi się do ziemi. On jako pisarz właśnie ludowy, jako twórca związany z małymi miasteczkami albo wsiami, twierdził, że to właśnie w ziemi, tam pierwotnej, tej ziemi, z której się wzięła cywilizacja, tak, tam jest to autentyczne przeżycie człowieka. I wiecie co? To było w tym chyba dużo szczęścia być pisarzem ludowym w PRL-u. Dlatego że, dlaczego? Dlatego, że można było pisać szczerze i powiedzmy nie poddać się tej propagandzie tak mocno jak w przypadku innych twórców, albo może nawet nie poddać się jej w ogóle. No bo tak, no, myślałeś sobie o dawnych czasach chłopskich, że <clears throat> ta pańszczyzna to była niespecjalnie fajna, <clears throat> że chłopom się źle żyło.
w dawnej Polsce. Wierzyłeś w to i o tym pisałeś i to wystarczyło. I tak po części było z Czernikiem, chociaż on miał, to co jest ciekawe, on miał problemy z cenzurą za te swoje różne historyczne powieści, które próbował pisać. Ja pamiętam nie tylko powieści, bo on też był poetą, może nawet przede wszystkim był poetą. Pamiętam jego dramat Bezprym, który został totalnie rozjechany przez cenzurę w latach 40. No ale stwierdzono, że dramat jest w ogóle fatalny, do niczego się nie nadaje, ale cenzura nie dopatrzyła się w tym dramacie elementów antyustrojowych. W zasadzie to nie do końca rozumie, o co w nim chodzi, więc no, w sumie można go wydać. Taka mniej więcej poszła opinia. Natomiast powieść Ręka, to też jest ciekawe, że to jest już człowiek, który zaczął tworzyć przed wojną. On w sumie w latach 60. to ile miał lat? No teraz, no dobra, nie sprawdziłem, znowu czegoś nie sprawdziłem, ale wydaje mi się, że powinien mieć chyba gdzieś około 50-60 lat, jeżeli dobrze liczę. A ta powieść jest uznawana za najlepszą w jego dorobku. Czytałem jego inne rzeczy, czytałem jego wiersze, czytałem jego dramat, czytałem jego inną powieść. Rzeczywiście jest chyba najbardziej ambitna. Teraz trochę o samej książce. To jest powieść współczesna, tak jak on twierdził, on nie lubił pisać powieści współczesnych. Nie wiem, czy mu się zdarzyły w jego twórczości w ogóle jakieś takie rzeczy socrealistyczne w pełni. Wiem, że coś tam kombinował z Przybosiem, ale to jakieś antologie robili twórczości ludowej, antypańskiej, tak? No, dobra, to jeszcze można jakoś przeżyć, machnąć na to ręką. Natomiast nie wiem, czy on jakoś bardzo mocno tam w socrealizmie coś stworzył. Wydaje mi się, że chyba nie, ale z góry nie będę go tam rozgrzeszał. Natomiast to jest powieść ciekawa, bo ona już dużo później tak się pojawia. I tak jak mówiłem, jest dla niego, no, znaczy jest powieścią współczesną, tak, wtedy podejmującą ówczesne problemy. I w tej warstwie, w tym jak ona się zaczyna, rzeczywiście na pierwszy rzut oka można by powiedzieć, że się bardzo mocno postarzała, bo problemy, które ona podejmuje dzisiaj, są już problemami po pierwsze no, zupełnie przeszłymi. Po drugie, jeżeli na przykład czytamy powieść o tym, jak to właśnie przemiany zachodzą na wsi i chłop tutaj, pojedynczy chłop, który tradycję chłopską, prawda, szanuje, wchodzi w spór ze spółdzielnią tą sadowniczą, która działa obok, no to niestety poprzez całą tę nowomowę, tak, całą propagandę PRL-u to brzmi dzisiaj śmiesznie, to brzmi dzisiaj po prostu śmiesznie. A to były realne problemy tamtych ludzi, tak? Ich pewien sposób myślenia, to jak oni wrośli w tradycję i to jak oni działała na nich nowoczesność, to jak oni się z nią tam barowali, no to były dość poważne problemy. Sama też postać narratora, który ma bardzo dużo z samego Czernika, dzisiaj jest, tak ja bym powiedział, no trochę może do pewnego momentu wydaje się autoparodią, dlatego że dzisiaj się inaczej już o tym pisze. I ten jego zachwyt nad tą nauką, trzeba pamiętać, że to jest zachwyt człowieka, który wyszedł jednak ze wsi, który dokonał olbrzymiego awansu społecznego, tak? A dzisiaj, no jak czytamy temat jego tam pracy, ten jakiś tam wizja szałasu w rozwoju społeczeństw, gdzieś tam, gdzieś tam, no to chwilami brzmi jak autoparodia. A tak nie jest. I dlatego wydaje mi się, że ta warstwa taka najbardziej pierwotna tej książki, ta najbardziej podstawowa, ta najbardziej oczywista, trochę się już zestarzała, ale cała reszta jest bardzo ciekawa, bo mamy tutaj dwie narracje. Po pierwsze poznajemy pamiętnik pradziadka, głównego bohatera i jego brata i obserwujemy pewną tragedię, która gdzieś tam w głowie właśnie tego brata narratora i później też jego młodego syna gdzieś tam sobie narasta. I tutaj na poziomie psychologicznym zaczynają dziać się rzeczy bardzo, bardzo interesujące. W pierwszym momencie trochę drażniła mnie fraza, którą odczytujemy z tego pamiętnika, prawda, tego pradziadka, no bo on nie mówi zdecydowanie jak chłop XIX-wieczny. Później zrozumiałem, dlaczego tak jest i to rzeczywiście jest w tej powieści wyjaśnione, bo on dokonał pewnego awansu społecznego, więc on rzeczywiście jest człowiekiem kształconym na literaturze pięknej i on się może zupełnie inaczej wypowiadać. To jest zrozumiałe. I kiedy dociera do nas, o co tam tak naprawdę chodzi, to rzeczywiście zaczynamy współodczuwać z bohaterami. Bo to jest powieść gdzieś o tej walce pomiędzy dobrem i złem, powieść uniwersalna, która się rozgrywa w każdym człowieku. W finale mamy taką naprawdę porażającą, naprawdę mocną scenę. Ja nie powiem wam w tym filmie dokładnie, o co tutaj chodzi. Zaznaczę trochę, że to może być trochę związane z tym, co my dzisiaj nazywamy jako PTSD, ale nie do końca. Mamy taką bardzo naprawdę mocną, brutalną scenę, bardzo symboliczną, która pokazuje Stworzenie człowieka, powstanie pierwszego człowieka. Można tę scenę odczytywać jako takie bardzo, bardzo naturalne, naturalistyczne pokazanie powstania pierwszego człowieka, ale tutaj bohater Czernika nie wyklucza jakiejś boskiej interwencji, on tam sobie takich aniołów, tak? Mówi o aniołach dobra i aniołach zła, którzy toczą walkę ze sobą. Można to traktować jako symbol, można to traktować dosłownie. Tutaj jest dowolnie. Co jest ciekawe, u Czernika tym prawdziwym, pierwszym człowiekiem była jednostka najsłabsza. Najsłabsza z tego stada zwierząt, tak? Zwierzęta, małpy, tak? U niego są tym symbolem złego. Pokazują to, co najgorsze w człowieku. Biologia pokazuje to, co najgorsze. Natomiast to, co z niego wychodzi, jest tym, co jest dobre i co jest słabe siłą rzeczy. To jest piękne, naprawdę u niego. I bohaterowie, te trzy pokolenia, to są właśnie osobniki słabe, osobniki nadwrażliwe. To jest ich bardzo podstawowy problem, ale z drugiej strony jest to też to, co sprawia, że oni są ludźmi. Można powiedzieć, że oni tę traumę swoją podają z pokolenia na pokolenie, że to jest jakaś zaraza, tak? Oni mówią o tym, że oni są zarażeni złem, ale ja mam takie gdzieś tu przeświadczenie, że może jest zupełnie odwrotnie. Może właśnie w nich jest za dużo tego dobra, dlatego oni to zło odczuwają, tak, w sobie. Żeby nie było, ja tu tak opowiadam jakoś górnolotnie, tam chodzi o bardzo konkretne sytuacje w ich życiu. Jest tu trochę takich rozważań, ale to się wszystko rozbija o bardzo, bardzo konkretne sytuacje, z którymi oni sobie nie potrafią poradzić, które są gdzieś owiane tajemnicą. Główny bohater być może też dlatego on brzmi tak, jak brzmi, bo jest podobny do nich, tyle że nie miał tego sprawdzianu, tak? Nie stanął nigdy przed takim wyborem, czy przy takiej sytuacji, w jakiej stanęli oni. Nie było mu to dane. W filmie biograficznym o Czerniku tam usłyszycie, że to kultura ludowa jest czymś, co ich ratuje. Ja się z tym zupełnie nie zgadzam, ja tego w tej książce nie widzę. Ona tu jest ważna, Czernik nie przedstawia wsi tak jak Smarzowski. To nie jest tak, absolutnie. Natomiast no, nie wolno zapominać, że tego pradziadka w jakiś tam sposób taki moralnie ratuje jednak szlachcic, tak? Wiadomo, że tam no, sporo szlachty było, krzywo na niego patrzyło, ale znalazł się ten jeden, który go wyciągnął moralnie, który mu pokazał, że można inaczej, że można być człowiekiem. Dał mu pewne narzędzia do tego, żeby ten sobie poradził. Bardzo ciekawe jest też to najmłodsze pokolenie, tutaj reprezentowane przez dzieci, bo okazuje się, że ono też nie jest wolne od takich bardzo, bardzo poważnych wyborów, bardzo złych rzeczy. Oczywiście, znaczy oczywiście, nie oczywiście, ale powieść mimo takiego dość przygnębiającego wyrazu, ma zakończenie pełne nadziei. To też jest w niej dobre, że jest nadzieja, jest jednak nadzieja dla tego człowieka. Naprawdę nie widzę, żeby tam była to próba ocalenia jakiejś kultury ludowej. Nie wiem skąd taka interpretacja. Jeżeli ktoś z Was czytał, to możecie dać znać w komentarzach, co o tym myślicie. Więc nie jest to książka na pewno na miarę tych moich takich odkryć starych, zapomnianych książek, tak jak Prywatne życie Entu Szubat Nowackiej, czy Rajtar szwedzkiego króla Peruca. Natomiast nie żałuję. Zupełnie nie żałuję, że tę książkę przeczytałem i tak jak na początku wydawało mi się, że ona będzie jednak zdecydowanie zestarzała, tak w finale okazało się, że tak nie jest. Jest tutaj też parę fajnych rzeczy w tle. Przede wszystkim postaci. Postać tej babki, tak, takiej chłopki, wrednej trochę, takiej, która na wszystkich tam sarka, narzeka, no ale rzeczywiście jest gdzieś jakaś taka mądrość tam chłopska w niej się przejawia. Postać stryja z tej XIX-wiecznej historii, czyli tego pradziadka, który nie mógł znieść tego, że on nie jest w pełni wolnym człowiekiem i to nie chodzi o jakieś tam wydumane wolności, nie tylko że ta pańszczyzna nad nim ciąży. I to jest wprost powiedziane, że to nie chodzi o to, że to była ciężka do odrabiania, nie. Czernik pisze wprost, to ile tam oni 2 dni robili na tym pańskim, koniec sprawy, ale jego to ideowo tak gryzło, że nie potrafił sobie z tym poradzić. To też jest bardzo ciekawe, że on nie uważał się przez to za w pełni człowieka, to go bolało, tak? Więc ja tę powieść polecam tym, którzy szukają staroci. I to takich staroci, które być może czymś ich zaskoczą, to takich staroci psychologicznych. Bo uważam, że to jest naprawdę ciekawa rzecz i czy ona zasłużyła na tę nagrodę państwową, którą dostała? No chyba tak, myślę, że tak. Bo warto się z tą książką zapoznać. Ona jest króciutka, przeczytacie ją bardzo szybko, ma 176-177 stron. I tyle ode mnie. Postaram się, żeby był film w niedzielę, ale nie mogę tego obiecać, bo do tego, co sobie zamyśliłem, czeka mnie dość dużo pracy, a efekt będzie całkiem mizerny. No ale taki mam pomysł, więc to będę realizował. To by było na tyle. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze. Bez pardonu.